Every time of midnight, every time we marvel again, come home, flash memory. Sun of the blue sky. Every time of midnight, every time we marvel again, come home, flash memory.
Zgubione szczęście nigdy nie wraca, choćbyś chciał. Tyle w życiu się zmienia.
Więcej coś znaczysz, bo masz rozum, dwie ręce i chęć. Twoje miejsce na ziemi tłumaczy zaliczona matura na 5. Są tacy, to nie żart, dla których jesteś wart mniej niż zero, mniej niż zero.
Chciałby tak przez kilka lat zbyt zachłannie i trochę przesadnie pobyć chwilę sam, chyba go znam. Wieczory lubię się schować na jakiś czas i jakoś tak nienaturalnie, trochę przesadnie.
Can't you see that you're smothering me? Nie chciałbym bez ciebie
Na które czekamy. Pewien stary ktoś, kto miał dom i sad.
Póki co pochmurno.
W całej reszcie Polski jest przeważająco pochmurnie, tylko w Szczecinie, Suwałkach, Opolu i Katowicach jest słonecznie, najcieplej w deszczowym Krakowie.
Tak, jeśli chodzi o Wrocław, do którego jadę, tam póki co 12 stopni i